Chcę podzielić się z Wami tą wzruszającą modlitwą, na którą natknęłam się kilka lat temu. Przetłumaczyłam ją z włoskiego. Moja modlitwa na koniec roku. Dobry Boże, Panie czasu i wieczności, Twoje jest dziś i jutro. Do Ciebie należy przeszłość i przyszłość. Na końcu tego roku dziękuję Ci za wszystko, co od Ciebie otrzymałem. Dzięki za życie i za miłość, za kwiaty, za powietrze i za słońce, za szczęście i za cierpienie. Za to, co było możliwe zrealizować i za to, co się nie udało. Tobie wszystko ofiaruję. Wszystko to, co zrobiłem w tym roku. Pracę, którą udało mi się wykonać. Wszystkie rzeczy, które przeszły przez moje ręce i to, co nimi uczyniłem. Przedstawiam Ci osoby, które w tych miesiącach pokochałem, nowe przyjaźnie i stare miłości. Tych, którzy są przy mnie, tych, którym nie udało mi się pomóc, tych, z którymi dzieliłem się życiem, pracą, cierpieniem i radością. Panie, dziś również chcę prosić Cię o przebaczenie. Przebaczenie za zmarnowany czas, za pieniądze źle wydane, za niepotrzebne słowa i roztrwonioną miłość. Proszę o przebaczenie za bezsensowne czyny, za pracę źle wykonaną. Przebaczenie za życie bez entuzjazmu, jak również za tę modlitwę, którą wciąż odkładałem i dopiero teraz ją Tobie przedstawiam. Za wszystkie moje cisze i moje zapomnienia. Jeszcze raz proszę Cię o wybaczenie.
W przyszłych dniach rozpoczniemy nowy rok. W tej chwili zatrzymuję moje życie przed nowym kalendarzem, przed tym, który się jeszcze nie rozpoczął. I przedstawiam Ci te dni, które tylko Ty znasz i wiesz, czy uda mi się je przeżyć. Dziś modlę się za siebie, za moją rodzinę, za przyjaciół i za całą ludzkość. Proszę Cię, Panie, o pokój i radość, o siłę i roztropność, o jasność umysłu i mądrość. Pragnę żyć każdego dnia z optymizmem i dobrocią, niosąc w każde miejsce serce pełne wyrozumiałości i pokoju. Zamknij moje uszy na każdą fałszywą wiadomość i moje usta, aby nie wypowiadały nieszczerych, egoistycznych słów, które mogłyby ranić. Otwórz moje życie na wszystko to, co jest dobre. Niech moja dusza będzie wypełniona wyłącznie błogosławieństwami, abym mógł rozdawać je gdziekolwiek pójdę. Panie, moim przyjaciołom, rodzinie i tym wszystkim, którzy usłyszą tą moją rozmowę z Tobą, życzę, abyś napełnił ich serca mądrością, pokojem i miłością. Dodam jeszcze, aby przyjaźń trwała i wzrastała w nas i we wszystkich sercach ludzkich. Proszę, napełnij mnie dobrocią i radością, po to, aby wszyscy ludzie, których spotykam na mojej drodze, mogli odkryć we mnie trochę Ciebie. Obdaruj nas nowym, szczęśliwym rokiem i naucz nas dzielić się szczęściem z innymi. Amen.